Być albo nie być? Oto jest pytanie. Kto postępuje godniej? Ten, kto biernie stoi pod gradem zajadłych strzał losu? Czy ten, kto stawia opór morzu nieszczęść i w walce kładzie im kres? Umrzeć, usnąć i nic poza tym. Tak, taki koniec byłby czymś upragnionym. Umrzeć, usnąć, spać i śnić może, gdyby nam woli nie zbijała z tropu obawa przed tym, co będzie po śmierci. Tak, to świadomość czyni nas tchórzami. Namysł rozcieńcza w chorobliwą bladość. A naszym ważkim i szczytnym zamiarom refleksja plącze szyki i nie pozwala przerodzić się w czyn.
Nie, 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 wyjdź, wyjdź!
Ale
W ogóle, co ty w ogóle robisz? Co ty w ogóle robisz? Ty się w ogóle nie znasz, nie znasz się totalnie.
To powinno być to be or not to be. That is the question. Whether it is nobler in the mind to suffer.
Nie, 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 nie. Wyjdź, wyjdź.
Jak nie? No idealnie było.
Przecież ty nic nie umiesz, co ty w ogóle gadasz, co ty w ogóle gadasz? Nie, idealnie. To powinno być to be or not to be. That is the question. Whether it is nobler in the mind to suffer the slings and arrows of outrageous fortune.
Nie, nie. To w ogóle nie powinno być tak.
or to take arms Ale co ci chodzi?
Nie, źle. Źle to mówisz, zejdź z tej sceny.
Ale co, co niby źle? Co niby źle?
Daj mi to zrobić.
No, proszę bardzo.
To powinno być to be or not to be. That is the question. Whether it is nobler in the mind to suffer the slings and arrows.
W ogóle przestań.
Dlaczego?
Totalnie źle. Posłuchaj profesjonalistki. To be or not to be. That is the question. Where it's nobler in the mind to suffer, the slings and ar-
Nie, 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 może ja się wypowiem. W końcu ja jestem Hamletem, tak?
No niby tak.
To be or not to be. That is the question. Whether it's nobler in the mind to suffer.
Nie, nie, nie. Czy ty w ogóle czytałeś Hamleta?
Ale o co ci chodzi? Tak, tak.
Nie widać. Jezus. To powinno być to be or not to be. That is the question. Whether it's nobler in the mind to suffer.
Nie, w ogóle nie. To powinno być to be or not to be.
Nie, to w ogóle nie powinno być tak. To be That
That is the question. Whether it's nobler in the mind to suffer.
Whether
Stop! Czy my zawsze musimy się kłócić, być na siebie źli, skakać sobie do gardeł? Dość, dość! Wszyscy siadać na krzesła!
Zacznijmy od początku. Cześć wszystkim. Jestem Gertruda.
Cześć,
Cześć, Gertruda.
Cześć,
Gertruda.
I gram w tej sztuce matkę Hamleta.
Gertruda.
Jej!
Cześć wszystkim, jestem Laertes. Jestem bratem Ofelii i synem Poloniusza.
Cześć.
Cześć,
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 Laertes.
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 Hej, ja jestem Ofelia, córka Poloniusza, no i siostra Laertesa.
Cześć, Ofelia.
Cześć, Ofelia.
Cześć, Ofelia.
Ja też jestem Laertes.
Coś dużo tych Laertesów.
Cześć. Ja jestem Hamlet i już sam nie wiem, kim jestem.
Hm. No to kto zacznie?
Ym, no to może ja?
Brawa.
Mam dość! Po prostu dość! Jaki wredny los przyniosła mi fortuna. Jestem jedynie pionkiem w tej grze, rozdarta pomiędzy miłością a obowiązkiem. Jestem w jakiejś, nie wiem, pułapce. A tak naprawdę tylko jedna, jedna, jedyna rzecz mi się marzy. Wolność. Całym sercem, duszą, świadomością takiej pragnę. Ale co wtedy będzie z moim ojcem oraz bratem?
<laughs> Jak to co? To co zawsze. Przecież od setek lat gramy tą sztukę.
No, no, no właśnie! Ojciec planuje coś w sekrecie, brat próbuje mnie ostrzec. Oboje sądzą, że mnie znają, że wiedzą, co jest dla mnie najlepsze. Ale nic nie wiedzą. Moje serce bije wyłącznie dla Hamleta. Chociaż... Czy on nie zatracił się w jakimś szaleństwie?
O, zatracił się w szaleństwie.
Mówi do mnie zagadkami, których nie jestem w stanie rozszyfrować. To mnie doprowadza do jakiegoś przedziwnego stanu. Nie wiem, co się dzieje. Boję się. Powinnam wyrwać się z okrutnych łańcuchów losu, przestać być marionetką w tej grze. Stać mnie na więcej. Od tej chwili, od tej sekundy, od tego momentu. Ofelia to ja, ja jestem Ofelią. I będę posłuszna tylko i wyłącznie własnemu sercu.
Czy mogę jeszcze coś dodać?
Proszę.
Tak, śmiało.
To wszystko prawda, co mówi Ofelia. Ta historia zawsze kończy się źle. Zawsze! Czy to nie jest okrutne, że nieważne co zrobię, ta historia kończy się tak samo? Choćbym nie wiem jak się starał, Ofelia odgrywa taką samą rolę i ginie przez decyzję, której nawet nie mogła się sprzeciwić. Ofelio, moja kochana siostrzyczko, w tej historii nigdy nie było dla ciebie szczęśliwego zakończenia, prawda? Byłaś traktowana jak zwykłe narzędzie w historii, która została wcześniej napisana, a teraz dzieje się na naszych oczach.
Nie mogę uwierzyć, że jesteśmy jedynie bohaterami cudzej opowieści. Że nasz ból, nasze rozterki, nasze cierpienie są tylko jej elementami i tak naprawdę nic nie znaczą. Czy ja jestem jedynie pionkiem na szachownicy? Jednym z wielu bohaterów, którzy, którzy istnieją tylko po to, by umrzeć i zwiększyć dramatyzm? Nie. Mnie nie spotka taki los. Tym razem ta historia skończy się sprawiedliwie. Jedyne, czego pragnąłem, to pomścić naszego ojca i ciebie, Ofelio. Hamlecie! O tobie mówię! Słyszysz mnie, Hamlecie?
Słyszę.
Tym razem wygram pojedynek z nim. Wygram.
Co to było?
Widzicie, to jest.
Gdzie to jest?
Dziś jako duch przybyłem i jako duch już zawsze będę się objawiał. Jako duch potępiony, za grzechy mego życia ukarany, zza grobu zmuszony patrzeć, jak świat mój wali się w gruzy. A wszystko to nikczemnego podstępu jest winą. Przez najbliższe osoby zdradzony zostałem przy popołudniowej drzemce, niczego nieświadom. Kilka kropel trucizny i już na zawsze otchłań czerni przepadłem. Czy naprawdę taki miał być mój los? Czy po latach rządów zasłużyłem, by powód mej śmierci tak zakłamywano? Ja mogę być tym Hamletem, o którym książki pisano. Żył jako wódz wielki, zginął w walce jak bohater. Dlaczego puenta mego życia musi być tak nijaka? Władca, męczennik, król wielki, zjawa. Kimże ja właściwie jestem na tym świecie i jako kto zostanę zapamiętany? Synu mój, Hamlecie, dlaczego muszę cię dręczyć? Dlaczego zamiast ojcowskiej miłości zostawiam ci w spadku zadanie straszliwe, zemstę, co ciąży na twym młodym sercu? Czy nie mogłem pożegnać cię z dumą po latach obserwowania, jak dorastasz, zamiast teraz patrzeć, jak błądzisz, rozdarty pomiędzy miłością a gniewem? Choć ukojenie przyniesie mi tylko upadek Klaudiusza. Klaudiusza? To zło nieczyste! Wytwór samego szatana! Gdzieże on się podział? Klaudiusz! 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 Widziałaś go? Pytam, czy go widziałaś? Muszę go znaleźć! Znaleźć i się zemścić! Zdejmę to z barków mego syna! Zdejmę! Zemszczę się! Klaudiusz!
Och, jakżeś mi serce rozdarł na dwoje.
Przyjrzyj mu się. Władczy wzrok Marsa, pukle Hyperiona, czoło samego Jowisza, a postura? Jakby Merkury zstępował z nieba na szczyt wyniosłej góry. Twój obecny mąż? Kłos przeżarty śniecią. Czy ty nie masz oczu?
Dość, Hamlecie! Zmuszasz mnie, abym zajrzała w głąb własnej duszy. Widzę tam szkaradne plamy, a ich czerni nic nie zmyje. Czyżbyś zapomniał, kim jestem?
Bynajmniej. Jesteś królową, która poślubiła brata swego męża i niestety także moją matką.
Jam jest owa grzeszna Gertruda, której to upadek nakreśliły wstępne knowania najbliższej familii. Jednego dnia zwana żoną najszlachetniejszego króla, jakiego Dania mogła sobie uświadczyć, drugiego zaś już wdową. Nie dano mym łzom nawet uschnąć. Tak prędko o me względy począł ubiegać się brat zmarłego, Klaudiusz. Nie powinnam była tak prędko przystawać, uczciwie przyznaję. Lecz któż na tym świecie jest bez winy? Skuszona wizją spokojnej przyszłości, uległam. Bo czyż to w istocie tak wiele? Pragnąć statecznego żywota danego zawczasu przez niebiosa? A wybranek? Cóż to, iżby brat mój własny, a zali poślubienie jego grzeszne być miało? Gdym tylko wiedziała, jak lichy okaże się ten wybór. Zbyt późno myśl przyszła, gdy czyn zajął miejsce w rzeczywistości, a gorzka fala wyrzutów zalała serce. Lecz czy aby z pewnością tak wiele zła tym jednym wyborem uczyniłam, na ile się mnie posądza? Łatwo przychodzi ocena biernym obserwatorom, co nigdy nie zajęli miejsc napiętnowanych wykonawców. Cóż to ja powiem? Miałam że z jakie lepsze opcje? W sposób inaki możliwość zachowania korony w rodzinie? Podle oszukana przez wstrętnego Klaudiusza, skądże wiedzieć mi było, że zamordował własnego brata, pozbawiając mnie miłości prawdziwej oraz szczęścia. A wszelkie te intrygi, knowania za plecami, trucizna w winie, której stałam się ofiarą, zatrute florety, próba morderstwa mego syna Hamleta! Mego syna Hamleta.
Syna mego jedynego, któremu tu tron próbowałam uchować, to przyznając wściekłe potyczki między dziedzicami. Syna, który, nie znając mych motywów, a żywiąc do mnie wielką urazę, zmuszony był snuć plany bez mego pocieszenia i rady w niedoli. Syna, który w pogoni za zemstą szalonego udawał, samemu szalonym się stając. Drakoński losie! Pragnąc dla niego pomyślności, przyczyniłam się do jego upadku. Z tą myślą pozostawiona, z imieniem przez jeden czyn zupełnie szarpany, nie jawię się nikim więcej niż głupią, zmanipulowaną królową.
Naprawdę? Znowu mam umrzeć? Czy to wszystko, czego ode mnie oczekujecie? Przychodzicie tu, wiecie, co się wydarzy, a jednak chcecie oglądać, jak umieram. Po raz kolejny. Ja rozumiem, dla, dla was jest to tylko rozrywka, ale dla mnie jestem w tej roli uwięziony. Przychodzicie tu, przyglądacie się i co? Jesteście dumni? Powiedzcie mi, ile razy mam padać martwy z tym samym zatrutym ostrzem wbitym w bok? Ile razy mam przyglądać się na tego, który spiskował za moimi plecami i słuchać, jak ktoś z ciemności mówi: ach, jaki to tragiczny koniec. Czy wy tego nie widzicie? Ja znam ten scenariusz, ja wiem, co się wydarzy. I nie, nie jestem z tego zadowolony.
No właśnie, jesteście tu tylko po to, żeby patrzeć, jak umieram? Ach, to ten drugi, Laertes. On też musi zginąć tylko dlatego, że ktoś tak sobie wymyślił. Wiecie, ile razy przeszyła mnie już ta zatruta szpada? Ile razy musiałem padać na deski tej sceny? W imię czego? Waszej rozrywki? Nie! Nie będę kończył mojego żywotu tylko dlatego, że ktoś tak napisał. Bo może? Może pora coś zmienić. Może czas już odłożyć szpady. Hamlet, co ty na to, żeby skończyć z tym nonsensem? Bo widzicie, to wszystko to tylko gra. Dla was tragedia, ale dla mnie? Ja mogłem żyć, walczyć o coś sensownego, zamiast tkwić w tej chorej i nieustającej farsie. Ale nie! Szekspir i ta jego wielka tragedia. Siedzicie tu, oczekujecie mojej śmierci, ale czy któregokolwiek z was zastanawiało, co ja o tym myślę? Tak ja, Laertes, postać drugoplanowa. Też mam swoje zdanie. I nie, nie będę umierał tylko dlatego, że ktoś tak napisał.
Może dziś to wy powinniście się przekonać, jak wygląda bunt postaci, który ma dosyć umierania w tak bezsensowny sposób.
Zastanówcie się, czy naprawdę nie chcecie widzieć, jak znowu umieram? Czy może wolelibyście, żebym <laughs> żył? Tak, wyobraźcie to sobie. Hamlet, który w końcu przeżywa, chwyta za szpadę i wygrywa. Ale nie, bo Szekspir napisał, że mam zginąć, więc ginę.
Ale nie dziś. Dziś to my wybieramy. I wiecie co? Klaudiusz, ta zatruta szpada, niech ich diabli wezmą. My chcemy żyć.
Chcemy żyć.
Chcemy żyć.
Chcemy żyć. My chcemy żyć. Chcemy po prostu żyć.
Chcemy żyć.
Chcemy żyć.
Chcemy żyć.
Chcemy żyć.
Być albo nie być. Tak. Wszyscy to słyszą, gdy to on to mówi, gdy to on się zastanawia nad swoim losem. Ale co ze mną? Czy to, że jestem dziewczyną, sprawia, że mam milczeć, gdy nawet on nie wie, czy chce być? Ja też mam swoje myśli i swoje wątpliwości. To, że są cichsze, nie oznacza, że nie zasługują na to, by być wysłuchane. Nie jestem tylko cieniem Hamleta. Moje serce nie bije mniej. Ja też czuję. Może, może on stoi tam, w centrum, zastanawiając się, czy być, czy nie być. Ale ja wiem jedno. Ja jestem. Przeszłość jest historią, przyszłość tajemnicą. Ale teraźniejszość? Teraźniejszość jest moja i nie zamierzam jej nikomu oddać, bo ktoś nie umie się zdecydować. Myślę, czuję, kocham, śmieję się i to jest moje być.
To co? Chowamy?
Chowamy?
No raczej, że chowamy. Po chrześcijańsku, jak sędzia kazał.
A, ale chwila, że co, że, że ją? Z jakiej to racji?
Jak to z jakiej? Była i być przestała. Obróciła się w pył. Ale ze mnie poeta.
Normalnie jak z samego Szekspira. Ale to, to akurat rozumiem. Ale zastanawiałeś się kiedyś, gdzie tu sprawiedliwość? Niektórzy czekają i czekają i się zbawienia doczekać nie mogą. A ona co? Sama sobie je załatwia? Zresztą to bez znaczenia. Toż to ona żyje.
Dobra, słuchaj, za dużo myślisz, a mówiłem, nie czytaj tyle książek. Każą, każą nam ją spochować, płacą nam za chowanie ludzi, to chowamy.
No dobra, taki z ciebie materialista to okej. Pamiętaj tylko nie rozgrzebywać przeszłości. Tego, co zakopiesz, w sensie. <laughs> <laughs>